To będzie haul, czyli zakupy. Kurde, nic nie widzę. Już zapraszam Was do oglądania. Przechodzę do rzeczy, bo jak już wiecie, będzie to haul. E, haul z rzeczami, które udało mi się kupić, na, będąc na spotkaniu z Luizą e, w Warszawie właśnie, a że nie byłam już dawno w Warszawie, bo gdzieś tam, tak jak mówiłyśmy z Luizą, ostatni raz byłam w lipcu. No to były to takie trochę odjechane zakupy. Jako że, jak wiecie, mamy okres przedświąteczny, ja miałam nadzieję kupić coś w prezencie dla moich bliskich być może, ale wyszło tak, że prawie wszystko kupiłam dla siebie. Masakra. No ale dobra, ja tutaj mam torbę. Tą samą, którą widzieliście we vlogu, bo tutaj prezenty czekały, prezenty, zakupy i prezent zresztą tutaj też jest od Luizy i cały czas jeszcze czeka na wyjęcie. O, mogę Wam pokazać jeszcze w reklamówce. Ale prezent już widzieliście, więc nie będę Wam go pokazywać drugi raz. Także po wyjęciu prezentów tych rzeczy nadal tutaj jest całkiem sporo, więc filmik będzie pewnie dosyć długi. To kawka, herbatka, te sprawy i zaczynam. Dobra. I zacznę, słuchajcie, od, yy, od, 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 już Wam mówię, od tego cuda. E, tak, Louis, ja wiem, ja wiem, mówiłam do Luizy, że jestem gruba i w ogóle, i że nie powinnam mieć tej bluzy i w ogóle, ale ona była taka fajna, Luiza tak mnie namawiała, że stwierdziłam, kurczę, muszę ją mieć. Zastanawiam się, czy wypada mi jeszcze chodzić w takiej bluzie, bo w końcu nie mam już tych osiemnastu lat, ale whatever. Najwyżej będą o mnie mówić. Także bluzę już widzieliście dokładnie, jak ona wygląda we vlogu. Oczywiście z łapkami cudownymi. No, <laughs> dla mnie ta bluza jest po prostu bombowa. I dobra, bluza była z T K Maxa i kosztowała, już Wam powiem, tutaj jest cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także taka średnia ta cena. Ja tą bluzę ostatnio znalazłam w internecie za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, także chyba nie najgorszy to był deal. Dobra, i teraz co dalej? W T K Maxie jeszcze kupiłam e, <laughs> prezent podchoinkowy dla moich kotów. Taką śmieszną mysz, po prostu nie mogłam jej się oprzeć, te jej oczy, no po prostu cudo, naprawdę. Jak dla mnie bomba. Dobra, i dalej. Hmm. Czekajcie, bo ja tutaj mam jeszcze jakieś inne rzeczy. Może pokażę Wam, co kupiłam w Tigerze. O ile uda mi się teraz to wszystko skompletować w jedno miejsce. Ok, następny prezent dla moich kotków, podchoinkowy. E, teraz wyszło na to, że jednak coś kupiłam dla moich bliskich. <laughs> E, to jest taka mysz, właściwie chyba taki szczur, ale nie wiem, kurczę, to chyba jednak jest mysz. Ona jest taka z, ziarne, z ziarenkami w środku.
Nie wiem, czy to słychać będzie. I ona jest taka w dotyku, em, taka, no nie jest za przyjemna w dotyku. No mam nadzieję, że <laughs> kotom się spodoba. Właśnie to jest bardziej prezent przecież dla nich, a nie dla mnie, więc jak dla mnie jest ok. E, kolejna rzecz to są naklejki. E, ja zawsze kupuję jakieś naklejki, lubię mieć naklejki w zapasie, bo em, wykorzystuję je później, kiedy wysyłam kartki na urodziny, na imieniny, na święta, coś takiego, także zawsze kupuję, e, jak mam szansę w jakiejś przystępnej cenie oczywiście, e, to kupuję sobie zapas naklejek. Kolejna rzecz to są e, te lizaki, takie laseczki. I już chyba ostatnia rzecz z Tigera, chyba że jeszcze coś tam znajdę w tej przepastnej torbie. Słuchajcie, to są takie spinacze adwentowe, czyli żeby sobie samemu zrobić kalendarz adwentowy albo po prostu żeby dopiąć do prezentu adwentowego. Okej. I co my tu jeszcze mamy? Aha, byłyśmy z Luizą w Hebe. Yy. Tak, wyciągnę. Byłyśmy z Luizą w Hebe. Cukier z McDonalda. <laughs> Hebe. I słuchajcie, ja się napaliłam w Hebe na mm, P dwa. W moim Hebe tu w Sochaczewie nie ma P dwa, więc pomyślałam, że yy, będąc tam po prostu muszę sobie coś kupić z tej firmy. Jak wiecie, P dwa jest niedostępne u nas jako tako, poza Hebe. Yy, jest dostępne w D M-ie. Więc powiem Wam, że no ciężko było, naprawdę. Nic mi się nie podobało, Luiza świadkiem. Wszystko było jakieś takie, no nie wiem, no po prostu nic mi się nie podobało. Wybrałam tylko jedną, jedyną rzecz i to też y, tak trochę y, bym powiedziała, że troszeczkę może na siłę, chociaż no nie wiem, no y, chciałam jakiś lakier do paznokci nowy i pomyślałam właśnie, żeby sobie sprawić z P dwa. Wybrałam kolor Enjoy the Moment, tak, o takiej nazwie, taki kolor. Także kolor, jak widzicie, taki no całkiem, całkiem, całkiem. Um, a wybierałam chyba z trzech albo z czterech różnych, także wydaje mi się, że wybrałam najlepszy. Nie powiem Wam, jak, <laughs> jak wybierałam. Ostatnie dwa, najpierw były trzy, e, wybrałam z tych trzech dwa i potem miałam problem już wybrać ten jeden, jedyny. I Luiza wzięła jeden w jedną rękę, drugi w drugą, schowała za plecy i powiedziała, zapytała, z której ręki. No i wybrałam ten. <laughs> Wybrałam z lewej ręki. Dobra, i co więcej, Luiza mnie namówiła na zakup bazy pod cienie, bo potrzebna mi jest jakaś baza pod cienie, bo będę się znowu teraz częściej trochę malować, bo jakoś tak się y, zestarzałam, że tak to nazwę. No i wybrałam właśnie tą, którą Luiza mi poleciła i to jest Belta Hypo Allergic i no i zobaczymy, zobaczymy jak się sprawdzi. Luiza mówi, że jest bardzo dobra, także wiecie, kto wierzy Luizie, No i tak dalej. Mm. Jeszcze mam, słuchajcie, tutaj kilka rzeczy. Um, pierwsza rzecz to jest Petal Fresh i to jest firma, która ogólnie ma kosmetyki nietestowane na zwierzętach yy, i kosmetyki wegańskie. To jest oczyszczający żel do twarzy aloes i peppermint, czyli yy, mięta pieprzowa, tak. Także to jest taki żel. Ten konkretnie wegański nie jest, ale jest właśnie nietestowany na zwierzętach. Yy, Ja do tej pory miałam chyba szampon do włosów, na pewno żel pod prysznic używałam, był bardzo dobry. Żel na pewno był wegański. Z tych produktów właśnie, które teraz się pojawiły, wcześniej ich nie widziałam, nie mają tutaj znaczka, że są wegańskie, ale w każdym razie są nietestowane na zwierzętach. Mogę Wam tutaj zbliżyć i pokazać. Tutaj właśnie jest ten napis. I słuchajcie, kupiłam jeszcze pędzelek, bo pędzelków do cieni to chyba nikt nie ma zbyt wiele, a w każdym razie no ja nie mam zbyt wiele. I pomyślałam, że po prostu jeszcze jeden pędzelek się przyda. To jest pędzelek z Essence. Taki, taki różowy w groszki, taką ma rączkę, bardzo śmieszny, bardzo fajny, syntetyczny, więc spoko. I ostatnie dwie rzeczy to są dwie rzeczy z firmy, jak to jest? Nacomi? Nacomi czy Nacomi? Może Nacomi? <laughs> No kurczę, no może Nacomi faktycznie. I to jest arganowy krem pod oczy, który nie wiem na co mi. I jeszcze słuchajcie, świeca, um, świeca taka, e, którą, która jest jako balsam do ciała z tej samej firmy. To są kosmetyki nietestowane na zwierzętach na pewno. Tutaj widzę, że nietestowane. I naturalne. Krem jest na przykład wegański, ma też znaczek, że jest wegański. Nie wiem, jak jest z tą świecą, bo takiego znaczka nie ma. Ale ma, że ma, słuchajcie, dziewięćdziesiąt sześć procent składników naturalnych. Masło shea i olej kokosowy jest w składzie. Jest bez konserwantów, alergenów i barwników. Zobaczymy, zobaczymy. Powiem Wam, że najładniejszy zapach to był właśnie ten. I zapach jest naprawdę, naprawdę fajny. Bardzo mi się podoba. Taki świeży, pomarańczowy. Ze świętami trochę mi się kojarzy, także spoko. Na pewno jak na ten czas się sprawdzi. Chyba krzywo zakręciłam, ale to nic. Dobra, i lecimy dalej. I oczywiście wiedziałam, wiedziałam, że czegoś nie pokazałam Wam z Tigera. Dobra, jest, słuchajcie, to jest domek z Tigera. To jest domek taki do... Um, już Wam pokazuję, domek taki do tea lighta. Nie wiem, czy tu będzie widać, kurczę, chyba nie będzie widać, że tutaj z tyłu właśnie się wkłada e, świeczkę.
I domek taki, który ma być domkiem ozdobnym. Bardzo mi się spodobały te domki u dziewczyn, je widziałam, naprawdę super wyglądają. Wieczorem właśnie tak sobie zapalić, taki, nadają takiego klimatu. Powiem Wam, że szukałam tego domku u siebie tutaj już wcześniej i znalazłam bardzo podobny, metalowy, ale w isku. I ten w isku miał dodatkowo lampki, które tam wisiały w środku. Właśnie nie był na świeczki, tylko był na lampki. I kosztował czterdzieści złotych, więc zrezygnowałam z zakupu tego domku i ten znalazłam za piętnaście zeta, więc myślę, że całkiem okej. Na ten sezon zimowy będzie jak znalazł. Naprawdę, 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 naprawdę bardzo fajny. Okej. I byłyśmy z Luizą jeszcze w, słuchajcie, w takim mm, ze świeczkami, tam Yankee Candle pan ma, zresztą pan jest bardzo konkretny, rzeczowy i bardzo lubimy z Luizą tego pana. Luiza będzie wiedziała, o co chodzi. Pan być może też, <laughs> ale nie sądzę. I słuchajcie, tam jest masa, masa świeczek i masa wosków i wybór jest taki, że normalnie powala. Hmm, I pomyślałam, że kupię sobie jakieś dwa woski, chociaż już miałam nie kupować, ale no ale pomyślałam, dobra, kurczę, bez przesady. Ym... I już Wam pokazuję, to są te dwa. Jeden to jest właśnie Woodwick i to jest taki lemongrass y, zapach, bardzo, bardzo, bardzo taki cytrynowy, orzeźwiający. Ja takie zapachy bardzo lubię, także dla mnie idealny. I drugi to jest Kringle Candle i to jest y, melon. Nie, mango, sorry. To jest mango. No i te dwa, powiem Wam, w całym sklepie chyba obwąchałyśmy wszystkie te i wszystkie te i Greya też wąchałam i w ogóle się nie podnieciłam nim, <laughs> więc pomyślałam, że dobra, będzie mango. Będzie mango, mango bardziej mnie podnieca, także będzie mango. Dobra. I zostały mi już tylko dwie torby. Jedna torba z Mark and Spencer. I w Mark and Spencer, w Mark and Spencer kupiłam tylko jedną rzecz, a mianowicie e, to jest woda toaletowa, mm, która jest nietestowana właśnie na zwierzętach. Ten zapach najbardziej mi się podobał. Właściwie były dwa, które mi się bardzo podobały. To był jed-, te, to jest ten jeden z dwóch, który podobał mi się bardziej po prostu. I nazywa się Easy Pink. I powiem Wam tylko jedną rzecz. On kosztował e, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj mam cenę. Ale powiem Wam jedną rzecz, chciałam sobie kupić mniejsze opakowanie. Mniejsze opakowanie to było dwadzieścia pięć mililitrów i to dwadzieścia pięć mililitrów kosztowało czterdzieści dziewięć złotych, a to, gdzie sto mililitrów kosztowało właśnie siedemdziesiąt dziewięć złotych. Więc stwierdziłam, no way, przecież to jest w ogóle jakaś paranoja. I stwierdziłam, dobra, biorę ten większy, to większe opakowanie, ten większy flakonik, jakkolwiek. I wzięłam, mam, cieszę się, pięknie pachną, bardzo mi się podobają, trochę mi przypominają te Body by Victoria z Victoria's Secret, także spoko. I ostatnia rzecz, byłyśmy z Luizą w drogerii o nazwie Contigo. Mi pierwsze, pierwsze widziałam tą drogerię, Luiza bardzo, chcia, bardzo chciała tam pójść, już mówiła o tej drogerii, a ja jej powiedziałam, dobra, spoko, najwyżej innym razem, ale że właśnie idąc do Tigera wlazłyśmy na tę drogerię po prostu, no to yy, zaszłyśmy tam i słuchajcie, kupiłam tam dwie rzeczy. Dwie rzeczy, gratis dostałam woreczek taki śmieszny, lniany, już Wam pokazuję, sznureczek lniany też jest. I to są dwie rzeczy z firmy też mi w ogóle tak nieznanej ogólnie, jak widzicie. Może i Wam, Biolove firma się nazywa. I ja wybrałam stuprocentowo naturalny, i już Wam mówię, co to jest konkretnie, mus do ciała. I to jest zapach borówki. Pięknie pachnie, naprawdę, naprawdę, naprawdę rewelacja. I kupiłam sobie jeszcze masełko do ust, też sto procent naturalne. Ono jest z granatem. O, takie masełko. I to wszystko. To już wszystkie zakupy z Warszawy. Także mam nadzieję, że, że coś tam po-, podpatrzycie, może coś Wam się spodoba, może też się wybierzecie, powąchacie. Naprawdę warto, e, m, powąchać te kosmetyki z BioLife, bo zapachy mają całkiem fajne. Mi się jeszcze podobał peeling do ciała, Luiza mi pokazywała o zapachu kawy. Jak ja ogólnie nie przepadam za zapachem kawy, ja w ogóle nie piję kawy, e, to, e, ten peeling był po prostu, miał super ten zapach, bardzo, bardzo mi się podobał. No, tak się rozglądam, patrzę, czy coś jeszcze tutaj mam, ale nie, to by było na tyle. Zaraz nakręcę dla Was drugą część haulu, także jak macie ochotę, to już Was zapraszam na tą drugą część. W drugiej części pokażę Wam po prostu zakupy takie, to też będą właśnie zakupy i to będą takie zakupy, które zrobiłam już po powrocie z Warszawy, bo też całkiem sporo rzeczy kupiłam i chciałam Wam je pokazać. A teraz ja już pakuję wszystko do torby. Dziękuję Wam za oglądanie i już zapraszam Was na kolejny filmik. Pa, pa! No wreszcie mogę założyć moją bluzę.